Kochani, chcieliśmy Was wszystkich zaprosić bardzo serdecznie na nasz występ, nasz, czyli Kabaretu Moralnego Niepokoju, który odbędzie się ósmego października i to w Berlinie o godzinie dziewiętnastej. A gdzie? To powie Kasia, bo ona jedyna potrafi mówić po niemiecku, chociaż nie wie.
A koncert odbędzie się w Ernst Reuter Saale w Berlinie o godzinie dziewiętnastej, ósmego października, że powtórzę już po polsku.
A jak to jest po niemiecku ósmego października?
Październik? Oktoberfest.
Ja, ja.
Ja, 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 ja. Ja tak. Można tam dojechać y, U-Bahnem, albo autobanem, albo w ogóle jakimś, jakim, jakimkolwiek banem.
Bądź zwyczajnie rowerem. Bądź zwyczajnie rowerem.
Chciałem tutaj dodać, że Kasia jeszcze y, y, planuje tam zrobić striptease, do którego prawdopodobnie nie dojdzie.
Z powodu protestów widowni.
Ja się chętnie do, ja się chętnie do niego dołączę, chyba że wszyscy, a na pewno wszyscy mnie powstrzymają.
A teraz chciałem się z Państwem po niemiecku, po niemiecku pożegnać. Uwaga!
Uwaga.
Au! Auf Wiedersehen!
Auf Wiedersehen.